ABFlexkracht z przyjemnością chce Tobie pomóc. Stąd ten niniejszy film instruktażowy, w którym zobaczysz, czego możesz się spodziewać w pracy. Dzięki temu z większą pewnością podejmiesz nową pracę. Na giełdzie kwiatowej Flora Holland w Aalsmeer, największym miejscu sprzedaży kwiatów i roślin na świecie, firma przetwarzająca kwiaty rodziny Ammerlaan pod nazwą Amflora Flower Services zajmuje wydzieloną przestrzeń giełdy, tak zwany box o powierzchni tysiąc dwieście metrów kwadratowych. Amflora w tym miejscu codziennie przetwarza około trzystu tysięcy wysokiej jakości róż, które produkowane są we własnych szklarniach rodziny Ammerlaan, a Q Roses w Etiopii. Róże, które są sprzedawane pod marką Rosa Plaza, to szeroki asortyment dużych i średnio dużych kwiatów różnych wspaniałych odmian o promiennych kolorach. Rodzina Ammerlaan ma ponad czterdziestoletnie doświadczenie w uprawie róż. W imieniu rodziny Ammerlaan za zarządzanie firmą Amflora odpowiedzialny jest Wim Junior. On na co dzień pełni funkcję kierowniczą na terenie firmy przetwarzającej kwiaty. Również Wim i Frank są regularnie obecni w miejscu pracy. Odpowiedzialność za prawidłowy przebieg pracy należy do dwóch liderów boksu, Martijn i Erkan. Oni są osobami kontaktowymi dla wszystkich pracowników tymczasowych w Amflora. Amflora jest głównie dużo pracy produkcyjnej, do jakiej pracownicy tymczasowi są oddelegowani. Tempo pracy jest wysokie, dlatego Amflora chętnie pracuje z zmotywowanymi i elastycznymi pracownikami w celu zapewnienia doskonałej jakości i niezawodności róż. Niniejszy film ma za zadanie dać Ci pierwsze wyobrażenie o firmie i jej działalności. Gdy nowy pracownik rozpoczyna pracę w Amflora, otrzymuje swój własny kod osobisty. Tym kodem są rejestrowane wszystkie przerwy, czas rozpoczęcia i zakończenia pracy. Ustalone są tu regularne przerwy. W czasie przerw pracownicy mogą spożyć posiłek w stołówce, napić się i odpocząć. W Amflora czas rozpoczęcia pracy dla większości pracowników to szósta trzydzieści. Niektórzy pracownicy rozpoczynają o piątej trzydzieści. Czas zakończenia końcowy jest zależny od natężenia pracy między godziną piętnastą trzydzieści a siedemnastą. Ilość pracy w Amflora jest zależna od produkcji w szklarniach w Etiopii, ale również od ważnych dni kwiatowych takich jak walentynki i Dzień Matki. Amflora pracuje się również w weekend. Pracownicy mają zmiennie sobotę lub niedzielę wolną. Chyba że jest to okres bardzo zajęty, wtedy każdy pracuje. Również niektóre holenderskie dni świąteczne pracuje się w Amflora zwykle do godziny trzynastej. Na święta Bożego Narodzenia, Wielkanoc i Nowy Rok wszyscy mają wolne. Wnioski o urlop w Amflora są w miarę możliwości zatwierdzane w porozumieniu z pracownikiem. Jednak nie jest możliwe, aby wielu pracowników jednocześnie miało wolne. Pudełka z wysokiej jakości różami z Afryki dostarczone są bezpośrednio do centralnej chłodni na giełdzie kwiatowej Flora Holland. Jeden z pracowników Amflora odbiera pudełka i przenosi je do boksu.
Pudełka następnie są sortowane i kontrolowane, po czym trafiają do chłodni do momentu, gdy róże są przerabiane. Amflora ma różne maszyny produkcyjne, które zostały specjalnie zaprojektowane do przerabiania róż ciętych. Istnieją cztery linie produkcyjne, gdzie zawiesza się pojedyncze róże w specjalnych uchwytach. Są one następnie automatycznie sortowane. Oraz dwie linie, gdzie przycinane są krótkie egzemplarze róż i do zamówień specjalnych. Jeden pracownik ustawia pudełka z chłodni na początku linii do podwieszania róż. Następny pracownik wyciąga róże z opakowania i kontroluje każdą z nich pod kątem uszkodzeń powstałych podczas transportu. Następnie ręcznie zebrana wiązanka róż jest zawieszona w uchwytach maszyny. Następnie wiązki róż są automatycznie przycinane na wymiar i pakowane w folię. Na drugim końcu maszyny inny pracownik raz jeszcze kontroluje róże i sprawdza, czy foliowy pokrowiec dobrze zakrywa całą wiązankę, po czym umieszcza ją w wiadrach z wodą i specjalną odżywką do róż. Również tutaj należy przestrzegać instrukcji pakowania, którą pracownik czyta na przedłożonej liście. Następnie wiadra przygotowywane są zgodnie z zamówieniem i umieszczane na wózkach giełdowych. Również na liniach do cięcia, gdzie Amflora przetwarza róże czterdzieści centymetrów i krótsze, wiązanki wprowadzane są ręcznie przez pracownika do przedniej części urządzenia. Maszyna przycina wiązanki na odpowiednią długość i zaopatrza je w foliowe pokrowce. Na końcu maszyny inny pracownik wsuwa wiązanki w folię i następnie trafiają one do wiader z wodą i produktem odżywczym i umieszczane są na wózkach giełdowych. Pracownik obsługujący tylną część maszyny dba również o to, żeby bukiety idealnie wyglądały w wiadrach i aby logo Rosa Plaza dobrze się prezentowało. Ponadto określona grupa pracowników Amflora dba o to, żeby zamówienia były fakturowane, dzielone, przygotowywane i odbierane. W tej pracy wymagana jest bardziej szczegółowa wiedza, dlatego zadania te wykonywane są przez pracowników stałych lub pracowników tymczasowych, którzy posiadają już odpowiednie doświadczenie. Oprócz pracy na liniach produkcyjnych wyróżnia się szereg innych czynności, na przykład składanie, przygotowywanie i przemieszczanie wózków giełdowych, przygotowywanie i napełnianie wiader, opakowań i foliowych pokrowców, rozpakowywanie pudełek z różami do ich obróbki w maszynie, usuwanie odpadów zielonych, plastiku i kartonu oraz ładunek i wyładunek dużych pojemników na odpady.
Gdy wszystkie gotowe do sprzedaży wiązanki róż znajdują się na wózkach giełdowych i są gotowe do transportu, wtedy praca jest wykonana. Wspaniałej jakości róże opuszczają boks, aby trafić bezpośrednio do klienta lub na giełdę. Jeśli zostajesz przez abflexkracht oddelegowany do pracy w Amflora, Twoim pracodawcą pozostaje abflexkracht. Oznacza to, że masz umowę o pracę z abflexkracht. Zapewniamy nie tylko dobre warunki pracy, ale również opiekę koordynatora personelu, Twoją osobę pierwszego kontaktu w abflexkracht. Dziękujemy za Twoje zainteresowanie. Mamy nadzieję, że z przyjemnością pójdziesz do pracy. Życzymy Ci przyjemnej pracy w abflexkracht.